W tym materiale omówię dwie najnowsze wersje ChatGPT, a mianowicie ChatGPT o3 oraz o4 mini. Na początku przejdźmy do tego, co w ogóle oferują te modele, czym się wyróżniają. Otóż moim zdaniem największą zmianą oprócz poprawy jakości na benchmarkach jest to, że po raz pierwszy wykorzystują i łączą każde narzędzie w czacie GPT, ponieważ do tej pory było coś takiego, że kiedy zadawaliśmy pytanie do czata GPT, na przykład, żeby przeszukał internet, żeby zrobił analizę, no to on albo używał funkcji przeszukiwania internetu, albo używał analityka danych, natomiast te dwie wersje charakteryzują się tym, że mogą w jednym zadaniu naraz wykorzystać trzy lub nawet cztery narzędzia. Oczywiście obejmuje to przeszukiwanie internetu, analizowanie przesłanych plików, interpretator danych za pomocą Pythona, głębokie rozumowanie na temat danych wizualnych, a nawet generowanie obrazów. No i ChatGPT o3 to jest oczywiście najlepszy model i on tutaj najlepiej radzi sobie z zadaniami wizualnymi, analiza obrazów, wykresów, grafik. O4 mini jest nieco słabszy w niektórych zadaniach, ale jest za to szybszy. Tutaj są benchmarki, one są również dostępne na stronie OpenAI. No my tego nie będziemy oczywiście analizować, no bo tutaj, no wiadomo, logiczne jest to, że nowy model wyszedł, więc będzie lepszy od tych starszych modeli. Jeżeli chodzi o dostępność, to tak jak z każdą inną najnowszą wersją ChatGPT, póki co są dostępne tylko w wersji płatnej, w wersji Plus albo w wersji Pro. No i tutaj, kiedy wybieramy wersję, mamy, jak widzisz, możliwość wybrania o3, o4 mini, o4 mini high. W wersji darmowej, żeby przejść do modelu o4 mini, no to trzeba zaznaczyć przycisk rozumuj przed wysłaniem wiadomości. Oczywiście obowiązują dosyć restrykcyjne limity, będzie to kilka wiadomości każdego dnia. Jeżeli chodzi o limity w wersji ChatGPT Plus, w wersji za 100 zł na miesiąc, no to w modelach o3 oraz o4 mini high mamy limit 50 wiadomości tygodniowo, natomiast o4 mini chyba około 150, nie jestem dokładnie pewny, ale na pewno więcej niż te dwa modele. Dobra, więc przejdźmy teraz do testowania. Jeżeli chodzi o wybór modelu, to różnica między nimi będzie marginalna, więc nie ma znaczenia, czy wybierzesz model o3 czy o4 mini high. Ja sobie dla testów wezmę model o3. No i chciałbym Ci zaprezentować, jak działa ta funkcja łączenia narzędzi, bo to jest tak naprawdę najbardziej przełomowa rzecz. Napisałem takie polecenie. Przeszukaj w internecie, jakie drużyny piłkarskie najczęściej wygrywały Ligę Mistrzów. Czyli tutaj ChatGPT skorzysta z szukania internetu. Następnie stwórz wykres słupkowy, na osi X ma być nazwa drużyny, na osi Y ilość tytułów. Czyli ChatGPT stworzy jeszcze wykres za pomocą analityka danych. No i na samym końcu stwórz grafikę, która pasuje do tematyki piłkarskiej Ligi Mistrzów. I tu ChatGPT po prostu stworzy grafikę. No i dlaczego wpisuję takie polecenie? No bo wcześniej, jeżeli byś takie coś wpisał, no to ChatGPT nie zrobiłby tych wszystkich zadań naraz, musiałbyś wpisywać trzy polecenia osobno, a tutaj ChatGPT wszystko może zrobić za pierwszym razem. Teraz wysyłam tą wiadomość i jak widzisz, będzie informacja, że ChatGPT myśli. Mamy tutaj informację przeszukiwanie sieci, czyli teraz przeszukuję internet a następnie wyciąga wnioski. Następnie przechodzi do analityka danych w celu stworzenia tabeli. No i teraz wykonuje grafikę, wszystko w jednej odpowiedzi. No i tak prezentuje się finalna odpowiedź. Tutaj mamy tabelę, która przedstawia top 10 zwycięzców Ligi Mistrzów. Tutaj mamy wykres słupkowy i tutaj mamy grafikę, a jeszcze poniżej mamy trochę tekstu. Jeżeli przetestujesz dokładnie to samo polecenie w innych chatbotach, no to zobaczysz, że one sobie z tym nie radzą. Tutaj na przykład Grok na początku wypisał te drużyny, które wygrywały, natomiast grafiki już nie stworzył, tylko stworzył opis, ponieważ Grok nie ma funkcji łączenia narzędzi, natomiast ChatGPT taką funkcję posiada. No i jeszcze biorąc pod uwagę, że najnowszy generator ChatGPT jest obecnie najlepszy na świecie, jest lepszy od generatora Groka i generatora Google'a. Dodatkowo te nowe modele ChatGPT, czyli O3 i O4 mini, sprawiają, że ChatGPT jest jeszcze bardziej potężny w analizie danych, w innych tego typu zadaniach. No to nie ma tak naprawdę żadnej konkurencji w tym momencie dla ChatGPT. Jeżeli zastanawiasz się, którego chatbota używać, no to ChatGPT aktualnie nie ma żadnej konkurencji. Teraz pokażę Ci jeszcze dwa inne przykłady, jak działa ChatGPT z funkcją łączenia narzędzi. Jestem w modelu ChatGPT O3 i napisałem takie polecenie. Przeszukaj internet w celu znalezienia najlepszych praktyk copywriterskich dla sprzedaży community na platformie Skool. Następnie przeanalizuj mój tekst na landing page i zasugeruj poprawki na podstawie wyszukanych informacji. Uzasadnij, dlaczego nowy tekst sprawdzi się lepiej. Ja tutaj przesłałem, jak widzisz, zrzut ekranu. Zrzut ekranu przedstawia tutaj ten opis mojej oferty w Akademii Praktycznej AI, czyli w społeczności, w której można się nauczyć, jak korzystać z najlepszych narzędzi i gdzie umieszczam aktualizacje co 7 dni. Jeżeli chodzi o dalszą część, to tutaj napisałem: stwórz nową wersję tekstu na landing page na podstawie tych poprawek, a na samym końcu stwórz komplementarną grafikę, którą będę mógł użyć w sekcji ze zdjęciami. Może być to wypisanie kilku benefitów, zadbaj o jakościowy i czytelny font, tekst ma być w języku polskim, ważne, ilość wyrazów nie może być większa od tego, co jest w mojej aktualnej wersji, którą przesłałem. No i zobacz, kiedy sobie taką wiadomość wyślemy, ChatGPT tworzy odpowiedź. Tutaj, jak widzisz, mamy na bieżąco proces myślowy. Tutaj już skorzystał sobie z analityka danych, aby policzyć te wszystkie słowa w tym tekście. Teraz przeszukuje internet, więc to zadanie miało po prostu na celu sprawdzenie, czy faktycznie ChatGPT będzie korzystał z wielu narzędzi naraz. No i po niecałych 2 minutach zadanie jest gotowe, przeanalizował dane, stworzył grafikę, przeszukał internet, wprowadził poprawki, więc zobaczmy. Grafika prezentuje się w taki sposób. No na jakość grafiki bym nie zwracał uwagi, natomiast tutaj mamy już główną część zadania. Najlepsze praktyki copywriterskie dla sprzedaży community na Skool. No i tutaj mamy taką krótką tabelkę, tutaj mamy informację, co poprawić w tekście i nowa wersja landing page.
Jak widzisz, zasugerował mi całą nową wersję i gotową grafikę. Więc w 2 minuty dostałem zadanie, które samodzielnie zajęłoby mi no z godzinę, bo musiałbym przeszukać internet w celu sprawdzenia, jakie są najlepsze techniki, musiałbym stworzyć grafikę w Canvie, a następnie przeredagować cały mój tekst. Przejdźmy sobie do drugiego przykładu zastosowania. Po raz kolejny mamy złożone zadanie. Po pierwsze, przeanalizuj dane z filmów na moim kanale YouTube i tutaj przesłałem mu tabelę Excela. Tak prezentuje się ten cały plik. Następnie napisałem, aby przeszukał internet w celu znalezienia najlepszych praktyk tworzenia filmów, czyli jak tworzyć tytuły, jak tworzyć strukturę filmów, jak tworzyć miniaturki. No i później ma przeanalizować 5 najlepszych i 5 najgorszych filmów na moim kanale. Uzasadnij rozbieżność w wyświetleniach, czyli napisz na przykład, nie wiem, że tytuł w tym najlepszym był taki, a w tym najgorszym był taki, to dlatego jest taka rozbieżność. No i następnie podziel moje materiały na konkretne subkategorie, na przykład ChatGPT, grafiki i tak dalej. I na podstawie tych danych stwórz wykres, który przedstawia najchętniej oglądane kategorie na podstawie średniej wyświetleń za film. Więc po raz kolejny testujemy, jak ChatGPT poradzi sobie z wieloma zadaniami naraz, czyli będzie musiał skorzystać z kilku narzędzi. Ok, więc odpowiedź jest gotowa. Jak widzisz, myślał po raz kolejny przez niecałe 2 minuty. No i na samej górze mamy wykres, wykres słupkowy, który przedstawia najchętniej oglądane kategorie na kanale według średniej arytmetycznej wyświetleń filmu. Następnie tutaj mamy research, czyli najlepsze praktyki, jak tworzyć tytuły, jak tworzyć strukturę filmu, jak tworzyć miniaturkę. Nie jest tego jakoś dużo, natomiast oczywiście możemy sobie te zagadnienia rozwijać za pomocą komendy follow-up, którą możemy wpisać oczywiście zawsze w tym polu. No i tutaj mamy oczywiście linki do każdego źródła, z którego skorzystał, tak jak ma to miejsce w klasycznym przeszukiwaniu internetu. Następnie analiza najsłabszych i najlepszych filmów. Tutaj mamy w tabeli przedstawione wszystkie z nich. No i tutaj mamy jeszcze czynniki, czyli dlaczego jest taka rozbieżność w wyświetleniach. I tu mamy kluczowe kategorie, więc tutaj również sobie bardzo dobrze poradził. A więc podsumowując, ChatGPT oprócz tego, że zyskał dwie nowe wersje, które na benchmarkach przewyższają starsze modele, no to jeszcze może podczas wykonywania zadań korzystać z wielu narzędzi naraz.